Trzy, dwa, jeden. Cisza na planie. Wchodzimy.
Czekaj, czekaj, świecisz. Jezus, to co serca. E, witamy w T V P Serock. Dzisiaj ze mną Marcin Prokop Dzisiaj zawitaliśmy na strefę twórczą z Dawidem Kwiatkowskim.
i Dorota Wellman. Na pierwszy ogień pójdą uczestniczki, które po raz pierwszy zawitały na obozie. Opowiedzą nam one o swoich wrażeniach.
Następnie poznamy kuchnię obozowiczów, tajniki kucharzy, przepisy i co obozowiczki jedzą w pokojach.
A na sam koniec pogoda, która jest w ośrodku.
Zapraszamy!
Witamy w Słowem po serocku. Tak jak zapowiedział Marcin, dzisiaj z nami obozowiczki, które są z nami po raz pierwszy. Zadamy im parę ciekawych pytań. No więc zaczynajmy. Czy uważacie, że wrzoska na obozach jest wystarczająco dużo?
Osobiście uważam, że mogło być go o wiele więcej.
A jak wspominacie swoje pierwsze czołganko w błocie?
Zostawmy to bez komentarza.
No dobra, a teraz przyznajcie się, jakie paznokcie zrobiłyście sobie na obóz?
Ja postanowiłam sobie zrobić takie piękne chmurki, ale niestety złamałam pierwszy paznokieć w trzecim dniu obozu.
Oj, biedna. A ile razy próbowałyście zmienić pokój przy zakwaterowaniu?
Jadąc tutaj, najbardziej czekałyśmy na spinę, ale niestety musiało się obyć bez niej.
A macie jakieś nielegalne rzeczy w pokoju?
Toster!
Oj, nieładnie. No to teraz, dlaczego przyjechałyście na ten obóz tak właściwie?
Logiczne, że dla Kamila Kuroczko.
Co? Dla pana Karola. Oboje są hot!
No tak. Dziewczyny, a na koniec powiedzcie mi, jaki jest wasz ulubiony punkt programu?
Mm, no wiecie.
Witamy w Widelcem po serocku. Dzisiaj nasza kucharka przedstawi Wam, jak przygotować ulubione danie naszych obozowiczek, czyli tosty dla prostownica.
Jest to bardzo, ale to bardzo prosty przepis. Generalnie każdy może w nim dodać co tylko zechce, ale my zrobimy to jak najprościej. Także potrzebujemy tylko folii i serwetek. Następnie oczywiście chleb tostowy. Ser żółty.
I uwaga, tajny składnik, czyli prostownica nagrzana do dwustu stopni. I smażymy!
Two hours later.
Proszę bardzo.
Mamy nadzieję, że będzie smakować.
Wow! Nasz ulubiony obiad! A zobaczmy, co się dzieje na zapleczu kuchennym. Ciekawe, czy nam otworzą.
Zapukajmy.
Nie ma sanitarzy?
Nie!
Chodźcie! Właśnie będziemy przygotowywać zupkę na podwieczorek. Ola, podaj zupkę. Dziękuję.
Witamy w Słoneczkiem po Serocku. Dzisiaj jest piękna, słoneczna niedziela. Dziewczyny trenują, opalają się, a teraz zobaczmy, jaka pogoda panuje w ośrodku.
A więc zaczynamy pogodę. Jak widać na mapie ośrodka w amfiteatrze globalne ocieplenie nawet do pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Sala kinowa zaś mroźnie do minus dziesięciu stopni Celsjusza. Jak widać w pokojach panuje Armagedon, burza z piorunami i tornado.
Uff, na amfiteatrze tak bardzo upalnie, nawet nikt nie chciał przyjść.
Na kinowej jak na Syberii, klimatyzacja od samego rana chłodzi.
Jak widzicie w pokojach burza z piorunami i tornado.
Och, Marcinku, wiesz, te dzieci są takie utalentowane, niesamowite.
Tak, tak. A już jutro o dziewiątej zero jeden zapraszamy Was na kolejne wydanie
Dzień dobry, T V Serock!
Dziękujemy za oglądanie.
Dobrze być.